Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zaprezentuję Wam moje Mercedesy w skali 1/64. Także zaczynamy. Pierwszy to jest Mercedes W202 firmy Willy. Tak on wygląda. Następny mamy W203 w miarę przyzwoitym stanie. Jak się nie mylę, też chyba Willy, tak. Następny CL500, też z Willy. SL. Przepraszam za pomyłkę. Następny W203 z firmy Real Toy. Tu mamy fajnego ML-a, którego udało mi się kupić na ostatnim targu staroci. SLK. Tu mamy ciekawy model CLK. Tutaj mam akurat dwa takie same. Ten jest w trochę gorszym stanie. Dużo mam tych SL-i. W204. E-klasa. Niestety bez klapy. I Mercedesik Sprinter. I jeszcze bym zapomniał o moim customie W203. Film zrobienia jest na kanale. Także tyle, do następnego. Cześć.